Kawasaki E R pięć, rocznik pewnie coś koło dwa tysiące. I tak, próbowałem odmówić z powodu tego, że nie naprawiam takich rzeczy, no ale się nie udało. Na siłę wciśnięty, no nie wciśnięty, no już pal licho, prosty jest. Nic się mu tam nie podziało, tylko ponoć się przewrócił na lewą stronę, tyle że się klamka podgięła na prawą, czy tam na lewą, nieważne. No i stał długo, stoi maszyna długo i yy, też będzie taki temat tutaj, żeby go uruchomić po prostu, czyli gaźniki, płyny, hamulce, ponieważ w poprzednim hamulcu, no to już chyba przed wypadkiem to było, coś tu chyba się z tarczy zaczęło dymić, ponieważ nawet jak się go pcha, to ciężko go przepchać, a druga sprawa, że ona już jest, no widać, że przegrzana. Także chyba troszkę zacisk przedni trzyma. Kranik, ponieważ tu są bodajże dwa założone. I takie różne rzeczy, zegary, lampa, no to wpadnie z używki, jakieś tam gadżety inne, kierunki jakieś, coś tam jeszcze. Najważniejsze to, co się mam zająć teraz, znaczy nie mam, bo mam się zająć wieloma rzeczami, ale to, co będę teraz działał, to uruchomienie go, typu ściągam zbiornik i dobieram się do gaźników, do zaworków, świece i tak dalej. Sprawdzi się, cóż tam wewnątrz siedzi ciekawego. Gaźniki się umyje w ultradźwiękach, bo stoi rok czy dwa, nie pamiętam, także pewnie będzie tam w tych gaźnikach yy, ciekawie. I też hamulce, no to mówiłem, zaworki w kołach, jakieś tam lusterka, gadżety, te sprawy. No i klamki nowe, płyny wszystkie. No taki przegląd. Opłacalność tego zabiegu, no nie wiem, no to niech tam każdy po swojemu, że tak powiem, obliczy. Nie moja to kwestia. Ktoś chce, no to co ja poradzę. Dobra. Yy... Zbiornik, gaźniki. Widzimy się za jakiś czas. Cóż tam ciekawego w środku będzie. Na pewno same interesujące rzeczy. Porozbierana. Widać, że długo sprzęt nie palony, ponieważ tu u góry wszystko aż suche. Wałeczki. Yy, tu mamy śruby i nakrętki kontra, także tutaj regulacja zaworów to jakoś tam bardzo długo nie przebiegnie. Akumulator się ładuje, ponieważ nie wiem ile to tam, ile on tam ma czasu. Bez koszulki prezes chodzi. Kurwa, jeszcze mi się leje. Płyn na zakrętarkę, no cholera. Dobra. Prezes chodzi bez koszulki, bo gorąc jak pierun, ale chyba mnie z roboty nie wyjebią za to, co? Yy, czekajcie, ten korek, ja mu zaraz wiertło wsadzę. I tak będzie najlepiej, bo mi się będzie ze zbiorniczka wyrównawczego lać. Także zaworki ustawię, świecę mu przełożę na świeże. Zaraz to tam... O. Dobra, idę po wiertło, wsadzę mu wiertło, bo się będzie kurwa w ten pod górkę szedł. Jak na złość.
Zbiorniczek do góry, jak coś kanapą już jest. Jest wyżej zbiornik niż wężyk, no to wiadomo, inaczej nie pójdzie. O, uniwersalny korek, pasujące do wielu przewodów, czyli wiertełko. Jeszcze rozpierdol kamerę, mimo że już przeszła swoje. Ok, ustawię te luzy zaworowe, yy, zajmę się tutaj tematem, gaźniki, tam już płyn, no już płyn nagrzany w myjce, także zaraz gaźniki wrzucę. Yy, I co dalej? Coś tu fantów mam, lampa i zegary jeszcze nie wyciągnięte z pudełka. Świece, zestaw do kranika, kierunki, zestaw do hamulca naprzód, klameczki, uszczeleczka, tam mi będzie teraz potrzebny. I filtr powietrza, także yy, kleim, że tak powiem, gaźniki. Tutaj namaka komplet, czy namaka, jeszcze nie namaka, ale zaraz namaczał się będzie. Yy, tam jeszcze jakiś K T M i chyba C R K Honda jest. No, także tą górę sobie zamknę, wrzucę gaźniki, niech się myją. A w tym czasie może się zabiorę za, yy, za coś tu dookoła. Zawieszenie, można tam zaworki w kołach poprzekładać, te lampy poskładać, ale lampa na sam koniec, wcześniej zawieszenie, ponieważ bez lampy, bez zegaru mamy tutaj idealne dojście do śrub. Także same plusy. Dobra, kolejny temat. Coś innego po drodze, zobaczymy co. Odpalenie może być. Troszkę się zmienił z przodu. Jeszcze zawieszenie i opony. Kierunki założone, mimo że śruby, bo dostęp jest dobry, to założyłem. Jeszcze będzie szybka i zobaczymy co z tymi oponami. No ja bym na nich nie jeździł. Ale to będzie decyzja właściciela jak zawsze. Zegary przełożone z przebiegiem tym, co były poprzednio, ponieważ przełożyłem licznik. Nawet się pokazują różne rzeczy. I zobaczymy. Wokół odpalone. Odpalone. Czy ten silnik jest sprawny? Się okaże. Dobra. Jest dobrze, rozrusznik kręci. No to ogień. No i mi jakoś podejrzanie lekko kręci trochę ten silnik. Ale to nic, próbujemy dalej. No, coś może i z tego będzie. No i się sprawa wyjaśniła. Nie ma kompresji. O Boże. A miałem przeczucie, miałem przeczucie. Mówiłem właścicielowi, że nie wezmę tego, że nie biorę, to wprosił, że tak powiem. No bywa. Yy, I tak, co jest? Zawory były regulowane, wszystkie osiem. I teraz myślę, może gdzieś coś się pomyliłem. Mimo że tu regulacja śruba kontra, no tu się nie ma jak pomylić. Mimo że były ustawione. Teraz chyba luzu jest za dwa milimetry. Czyli co mamy?
Krzywe zawory. To mnie tknęło, że on miał popalone, popalone bezpieczniki. A skoro miał popalone bezpieczniki, była próba palenia, a on nie zapalił po prostu i bezpieczniki popalił. Czyli sprzedany, uszkodzony, niby pod pretekstem wypadku jakiegoś, pewnie młotkiem spowodowanego. Cholera wie, nie wiem. No i będziesz mądry? Też miał właśnie duże luzy, ale myślę, kurwa, może kto nie ustawiał du- dużo. I teraz z powrotem luz za dwa milimetry. Czyli po prostu są zawory krzywe i tyle. No nieźle. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Chętnie wypchałbym go w pokrzywy. Jaka decyzja chyba widać. I tak. Yy, cholera, no. Odbicia zaworów, no może minimalnie na tym, no coś widać. Tłoki, no jakieś tam ślady pracy już mają. A co do zaworów, co do zaworów, co do zaworów. Są zgięte na jednym cylindrze, jak widać. O, teraz widać sące. Szczerze mówiąc, powód tego można sobie wymyślać. Czy gdzieś przykorodował, czy co. No cholera wie, ani rozrząd nie był przestawiony, ani też ja go nie ruszałem, bo tutaj są zawory na śruby. No ciekawa zagadka, no ale jest jak jest. Głowica niedroga, będzie przekładka. Tłoczki sobie rozepnę, wyczyszczę. Powiem szczerze, że zaskoczony byłem taką sytuacją, no ale zobaczy się, co się uda z tego złożyć. Yy, głowica do obróbki, cylindry, właśnie cylindry, cylindry, cylindry. Jakieś tam jeszcze ślady honowania znać. Duże, nieduże. A tutaj jakaś plamka. Czy to nie jest pęknięcie? Nie, chyba nie. Widać takie kółeczko. O, teraz. Żeby się nie okazało, że to pęknięty cylinder jeszcze do tego. No tak to podejrzanie wygląda. No ale raczej nie, bo tutaj też jest. Tylko niżej. Postój długi, po prostu mu troszkę chyba zaszkodził. No bywa, tak niestety czasem i tyle. Yy, może być mój brzuch gdzieś prześwitywać, bo bez koszulki, jak to ostatnio. Także czasem może się trafić. Rozpinam zawory, rozpinam tłoki, czyszczę, myję, przygotowywuję i będzie składane niebawem. Lecim dalej. Jeszcze nie z głowicą, ale przejdzie i na to czas. Zawieszenie widać leży, jeszcze nie zrobione, ale niebawem będzie. Oponki jednak nowe, bo tak jak mówiłem, tamte spękane także no strach by było. Do właściciela zadzwoniłem. Zdecydował na nowe, przód jak i tył. Yy, teraz hamulec. Był postój, na pewno długi był, bo tłoczki Zblokowane. Znaczy no zblokowane to było czuć, jak się go pchało. Jak i w środku widać, że już aluminium się troszkę utleniało. Trzeba będzie to wszystko ładnie oczyścić. No żeby nie, nie ściskało znowu gumek, nie, nie rozpychało i nie gnietło tłoczka. Także zacisk do ogarnięcia. Tutaj zestaw gumek do zacisku, a tu do zawieszenia. Ale po kolei. Najpierw zacisk i będzie sobie czekał w kolejce. No długo, niedługo, bo zawieszenie tylko zrobię i będzie stał na, na kołach, że tak powiem. No przynajmniej na przednim, bo tylnie na stopce. I co? I później ta głowica. No później, no może nie dziś jeszcze, ale, ale niebawem. Także troszkę gotówki sprzęt pochłonie, ale no zrobione będzie dosłownie wszystko, a nawet to, co początkowo się wydawało, że konieczne, no konieczne. Że nie będzie trzeba robić po prostu, bo tej głowicy to się raczej nikt nie spodziewał. Życie bywa. Dobra, działam i kolejny temat, głowica. To teraz góra silnika. Było wszystko dookoła. Teraz będzie silniczek. Plan dzisiaj go pierdolnąć. Znaczy, no, może nie tak. E, dzisiaj go zrobić. Poskładać górę, nie odpalać. E, tutaj jeszcze taka rureczka z o-ringami. O-ringi założone świeże. Tak, rureczka jest, o-ringi nowe. E, witonowe, także będą trzymać jak wściekłe. A tak, uszczelniacze zaworowe. A skoro uszczelniacze zaworowe, to i głowica. Uszczelka pod głowicę. Tak, to sobie od razu wezmę wszystko. To są stare gumki do hamulca. Podnapinacz jest i pod głowicę jest. Dobra. To dajmy na razie tutaj. I to też. Poskładam głowicę i później góra. Yy, dlaczego chcę dzisiaj zrobić? No bo czas pracy, że tak powiem, dobiega końca, a chcę mieć poczucie dobrze wykonanej roboty. Nie no, śmieję się. Yy, po to chcę zrobić dziś, aby mi przez noc tutaj te półksiężyce wszystko wyschło. Na spokojnie, bez czekania, czy to już, a jutro sobie odpalę. Bez stresu. Znaczy, no, w cudzysłowie, bo i poprzednio miało być bez stresu. Głowica kupiona, używana, wyczyszczona, gniazda liźnięte, zawory również wyczyszczone. To akurat ssący, a tu mamy mniejszy, czyli wydech, choć nie zawsze. Przykładowo pięciozaworowe Yamahy mają ssące mniejsze, no bo jest ich trzy. Yy, I uszczelniacze zaworowe. Także składam i widzimy się za chwilę, ponieważ mam jeszcze wszystko niepomyte do tego silnika, typu wałki, mostki i inne gadżety. A to niepomyte z tego powodu, że najpierw głowica, później reszta. Także za chwileczkę wracam i lecimy dalej z tematem. Dobra, tak to wszystko wygląda. Głowica złożona. Luzę to wiadomo nie ustawione, bo tu mamy śruby, także tutaj tak ustawić to nie bardzo jest jak wcześniej. Wałeczki pomyte, mostki tutaj to też tam problemu nie ma, bo są opisane i głowica też jest opisana, w którym miejscu, który mostek. Yy, Także poskładam uszczeleczka. Uszczeleczkę sobie od razu wezmę.
Pod cylindrem już jest świeża. Ciekawostka, oryginalna była taka biała jakaś, srebrna. A teraz jest czarna, ale to nie będę podnosił, bo jeszcze mi się tłok wysunie niektóry i, i od nowa. Yy, także pozostało poskładać. No już tam długo nie zejdzie. No, długo nie zejdzie, no, no coś na pewno zejdzie, bo wiadomo, samo się nie zrobi. Ale już tam nie jest najgorzej. Rureczkę, wyczyszczone kanały o-ringi nowe też włożę teraz. No bo później pewnie byłoby ciężko. Powiem szczerze, nie wiem, czy komuś się przytrafił taki temat wycieku z tej rurki. Powiedzmy tam w normalnej eksploatacji. Ale według mnie troszkę jest kiepski pomysł, bo z tego, co ja tu tak widzę, co się przymierzałem, to nie ma możliwości wymiany tych dwóch o-ringów bez ściągnięcia cylindra i głowicy. Najwyżej jedynie może, jeśli by tą pompę wody ściągnąć. O, no to wtedy pójdzie, tak. No, powinno pójść wtedy, ale tak... No, tak bym powiedział dziwnie. Jakby to było jakoś tak wsuwane kolanko i tylko na śrubie, że śruba trzyma z boku, taki powiedzmy puszko i śruba, to jakoś tak lepiej. A tutaj no faktycznie, może jeśli by ściągnąć pompę wody, to zejdzie, ale tak, takie to dziwne. Yy, no bywa, tak jest czasem. Dobra. Składam, nie ma czasu. Trzeba jebać, kurwa, trzeba odpalić dzisiaj. No, no to, że odpalę, to jest oczywiste, ale, ale trzeba działać. Sprzęcik <clears throat> nabiera kształtów pomału, odpowiednich. Wałki założone, skręcone, rozrząd ustawiony. Tutaj jeśli by ktoś kiedyś grzebał, jest gdzie pierdolnąć, jeśli chodzi o rozrząd, ponieważ znaki do ustawienia, jak i znaki jakieś takie bez składu i ładu są koło siebie zaraz. I tak, teraz mam ustawione akurat, to nie problem, ale zmień, zmieńmy sobie, że tak ujmę miejsce, żeby nie było. Mamy in, czyli dobry wałek. I tak, tutaj można by pomyśleć, że już idziemy blisko, ale jakimś cudem X, a in mamy z tej strony. No i można by pomyśleć, jest ok, nie? No właśnie nie jest. Jest ok. O, mniej więcej teraz. Czyli tutaj tak troszkę schodzi na dół. Dobrze, dobrze. Dobrze, dobrze. I tu mamy znaczek również. Także wygląda, że jest w porządku tutaj. A jak widzicie, wyżej też mamy takie znaki, także można się jebnąć, że tak powiem. Ale poprzednio też było dobrze i zawory się pogięły, także Jaki tego, jaka tego przyczyna? Nie wiem. Yy, dobra. Ustawię luzy zaworowe, zakładam górę, tutaj tą magistralę wodną i lecim dalej z tematem. No, także już dużo nie zostało. Znaczy dużo, nie dużo, no ale jeszcze troszkę jest. To teraz najciekawsze. Akumulator naładowany, płyn do chłodnicy. No tu mamy wlew wlany. Jakiś czas z odkręconym paliwem stoi, więc jest szansa, że zapali. Jakaś. Ssanie, wszystko odbija, linki były smarowane. Wszystko dobrze. Dobra, nie jest, jest. Kręci, kręci. Tylko włączony, włączony. No to próba. Niech się dzieje co chce. Podnośnik brzęczy, ale ładnie ruszył, dobrze jest. Dobra. Niech sobie chwilkę pyka, ja sobie akurat posprzątam. Fajnie, zapalił, nic się nie pogięło. Dobrze jest. I widzimy się za chwilkę. Tak to wygląda, ale to tam troszkę na ssaniu, więc nieważne. Rozgrzewka i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobra, to tak, jeszcze kilka ładowania z włączonymi światłami. Braknie mi ręki, żeby przegazować, ale, ale ponad czternaście dobrze pokazuje z włączonymi światłami, także jest dobrze ładowanie. Nawet bym powiedział, że za dobrze troszkę. Dobra. I teraz synchronizacja. Tak to wygląda na wolnych obrotach. Więc bierzemy młotek i ustawiamy. A tam sobie ta śruba siedzi, więc małym młotkiem kręcimy. I tu trzeba jeszcze obadać, w którą stronę, raczej w drugą. Przypierdol na obroty, kurwa, bo coś ci przygasa maszyna, gdzie ta śruba? Światła długie wsadzone, wszystko jest. Dobra, tak to mamy. W którą to stronę było? Kur... Wiatraczek się włączył? Nie. Dobra, tak mamy ustawione, sprawdźmy w cyferkach.
O, teraz się włączył wiatr. No jest bajka. Trzecia cyfra jedynie się tam różni, a nawet się czasem trafi, że są takie same. Dobra, skoro, skoro chodzi, jak słychać, to podłączę mu benzynkę, niech wypali to co ma. Niech zgaśnie, nie zgaśnie, założę kranik, bo tutaj kranik jest po wymianie zestawu naprawczego. Założę zbiornik, świeżą benzynkę, bo nie ma w ogóle. No i gotowy. Teraz poszło wszystko dobrze. Za pierwszym razem to powiem szczerze, że dość się drapałem po głowie, co jest kurwa grane, że, że on nie pali. No ale no życie bywa. Ważne, że chodzi. Pyka sobie już na zewnątrz sprzęt. No i jazdy testowej jako tako nie było, no bo nie ma papierów, nie ma ubezpieczenia, nie ma przeglądu i chyba dowód ma zabrany po tym tam wypadku, który miał, także no jeżdżone nie było. Chwilkę już pyka, tak, wiatraczek chodzi, włączył się ciekawostka. Yy, o dziwo w drugą stronę paliwa przebyło, wlałem mu chyba ze dwanaście liter. Nie było benzyny w ogóle w baku. Zalane ma paliwko. Yy, no, pyka sobie, no nic się nie leje. Specjalnie go tak jeszcze trzymam chwilkę, żeby sprawdzić, czy gdzieś kropla jakaś płynu albo oleju nie będzie wisieć. No ale niby, niby nie. Niby wygląda, że jest w miarę wszystko dobrze. A z drugiej strony? Z drugiej strony chyba również. No. Tak to wygląda. Jest okej, coś z ciebie będzie, gościu. Kraniczek zregenerowany, że tak powiem, zestaw naprawczy założony. Lusterka nowe, obrotomierz działa, to obrotomierz, zegary poszły z używki. Lampa również, szyba. Nie było szyby, a się znalazła. Taki to mały Hornet się zrobił z tego, nie? Oponki nowe, napęd wymyty, no. Porobione wszystko. Nawet się udało, że na gaz reaguje. Jest dobrze. Troszkę to pracy kosztowało. Finansów również, no ale efekt finalny taki, że, że działa. Niech służy jak najdłużej w takim razie.